Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem teraz na Wiślanej Trasie Rowerowej w miejscowości Ispina. Dziś akurat mam wolne, więc pojechałem sobie na przejażdżkę rowerową. Pogoda nawet niezła, tylko strasznie wieje. I będę sobie wracał teraz do Dęblina z Ispiny. Przy okazji pozdrawiam wszystkich mieszkańców gminy Wietrzychowice, gminy Bożęcin, gminy Szczurowa, gminy Drwina i gminy Koszyce. I to chyba tyle. No to jadę dalej w trasę do domu. Most w Ispinie. Dobra, jedziemy dalej. Wiślaną trasą rowerową często jeździłem. Aktualnie najdalej byłem w Oświęcimiu. To była dwudniowa wycieczka. No i pamiętam, że jak wracałem drugiego dnia, to przez cały dzień padało. Ale tutaj też można jeździć na krótsze jednodniowe trasy, na przykład do Szczucina jest dobra trasa. Później można nawet jechać na Sandomierz. No ale to już trzeba będzie albo naprawdę wyjechać wcześnie rano, albo zostać na noc. No i też często jeździłem trasą Velo Dunajec. Ona ma prowadzić kiedyś do Zakopanego bezpośrednio, ale akurat w tym wypadku to najdalej w Tarnowie byłem. Ogólnie teraz się fajnie jedzie, bo z wiatrem. W tamtą stronę miałem pod wiatr, to się wlokłem strasznie. Teraz się fajnie jedzie, niedaleko dojadę do górki. A rozpogodziło się nawet. Przez moment, jak jechałem w tamtą stronę, to padało. No nie były to jakieś duże opady, ale taki deszczyk ze śniegiem padał. No, do Krakowa często, a nawet bardzo często jeździłem tą trasą.
Ogólnie to wydaje mi się, że te ścieżki rowerowe po koronach wałów to bardzo dobry pomysł. Aczkolwiek no, one nie cały czas prowadzą po koronie wał. Dużo jest takich odcinków, że się jedzie normalną drogą, ale to są takie najczęściej boczne drogi o małym ruchu samochodowym. Kilka razy po drodze widziałem Aktualnie jestem w miejscowości Górka. Nie zawsze jeżdżę ścieżkami rowerowymi. Bardzo często jeżdżę też głównymi drogami. Kiedyś byłem nawet na Słowacji. Jechałem przez Nowy Sącz i Krynicę główną drogą. Dojechałem tam do miejscowości. Już nazwy nie pamiętam, ale no nie wiem, nie przypomnę sobie, ale dojechałem do takiego pierwszego większego miasta. Jakoś na literę B to się nazywało. Wiem, że tam przejeżdżałem przez taką miejscowość jak Tarnów. No i fajnie się jedzie, widoki nawet niezłe. Zaraz już będzie wieczór, ale za niedługo powinienem dojechać do domu. Aktualnie jestem w miejscowości Nowopole. Będziemy przejeżdżali przez most na rzece Kisielinie. I jedziemy. No i mamy most na takiej bardzo małej rzeczce Kisielina.